W piątek 27 maja witam Państwa Artur Kisielewicz, Magazyn Miejski. Zaczynamy. Sesja Rady Miejskiej. Kasprowiczowski Komers. Plastyk po godzinach. Zdecydowaną większością głosów podczas ostatniej sesji Rady Miejskiej inowrocławscy radni udzielili absolutorium prezydentowi Ryszardowi Brejzie.
Radni przyjęli wcześniej sprawozdanie z wykonania budżetu za miniony rok. W 2015 roku miasto miało ponad 268 milionów złotych dochodów oraz ponad 257,5 miliona złotych wydatków. Ubiegłoroczne inwestycje pochłonęły prawie 40 milionów złotych. Udzielone absolutorium i przyjęty budżet były najważniejszymi punktami minionej sesji.
Jedną z najważniejszych uchwał to było przyjęcie przez Radę sprawozdania finansowego i sprawozdania z wykonania budżetu za rok ubiegły. Rada przyjęła te dokumenty, zatwierdziła je. W konsekwencji podjęła również kolejną uchwałę, bardzo ważną z punktu widzenia organu wykonawczego. Udzieliła prezydentowi miasta absolutorium z tytułu wykonania budżetu za rok ubiegły. Jedną z ważnych pozycji było też dokonanie zmiany w tegorocznym budżecie. Taką ważniejszą zmianą było to, iż udzieliliśmy 50% wsparcia dla powiatu inowrocławskiego na wykonanie zadania pod nazwą remont chodnika przy ulicy Świętokrzyskiej. Chodzi tutaj o odcinek od ulicy Wierzbińskiego do Wilkońskiego. Myślę, że i nasi mieszkańcy, jak i kuracjusze w perspektywie kilku miesięcy odczują poprawę przy poruszaniu się tą częścią ciągu do Solanek. Również przyznaliśmy pewne kwoty w sumie około 60 tysięcy na prace konserwatorskie dla dwóch wnioskodawców z terenu Inowrocławia.
Popularny Kasprowicz pożegnał 160. rocznik absolwentów. Uroczysty komers był okazją do wręczenia świadectw oraz nagród za sukcesy naukowe, sportowe i artystyczne.
Kolejni absolwenci opuścili mury popularnego Kaspra. Podczas uroczystego komersu, który odbył się 24 maja, obok wręczenia świadectw i nagród za osiągnięcia naukowe, artystyczne i sportowe, tradycyjnie już wyróżniono najlepszych. Medal szkoły za najwybitniejsze osiągnięcia otrzymali Anna Piniewska, Krzysztof Niespodziński i Monika Brzyska.
O przyznaniu tego wyróżnienia zdecydowała kapituła złożona z dawnych absolwentów, którzy w przeszłości taki medal otrzymali, a obecnie są nauczycielami Kaspra. Zasiadali w niej Anna Pędzich-Kuszel, Katarzyna Bachora i Henryk Stankiewicz, a zacnemu gronu przewodniczył Krzysztof Śledziński. Tytułem Primus inter pares uhonorowana została Anna Piniewska, wzorowa uczennica, laureatka Olimpiady Polonistycznej. Nagroda imienia Szymona Prusa dla najlepszego humanisty trafiła na ręce Krzysztofa Niespodzińskiego, odnoszącego znaczące sukcesy w olimpiadach i konkursach z zakresu szeroko pojętych nauk humanistycznych. Tytuł Sportowca Roku 2016 otrzymała Natalia Jabłońska, zawodniczka siatkarskiej reprezentacji szkoły. Nagrody i wyróżnienia powędrowały również do utalentowanych aktorów z Inowrocławskiego Teatru Otwartego. Nie zabrakło chwil wzruszeń i wspomnień, a także często ukradkiem wycieranych łez. W końcu młodzi i zdolni ludzie zamknęli pewien rozdział swojego życia.
W ramach obchodów 70-lecia Liceum Plastycznego w Bydgoszczy uczniowie tejże placówki w Inowrocławskiej Galerii Miejskiej zaprezentowali swoje prace.
Bydgoski plastyk po godzinach eksperymentuje, pozwalając sobie na artystyczne bujanie w obłokach i wyjątkowo ekspresyjne uwypuklanie swego artystycznego ja. Efekty działań uczniów Zespołu Szkół Plastycznych imienia Leona Wyczółkowskiego w Bydgoszczy można podziwiać w Inowrocławskiej Galerii Miejskiej, mieszczącej się na piętrze teatru przy Placu Klasztornym 2, gdzie zaprezentowane zostały twórcze działania uczniów należących do grupy twórczej Ślad, prowadzonej przez Bogusława Kurasia oraz podsumowujące edukację malarską aneksy do dyplomu z pracowni Małgorzaty Maciejewskiej i Tadeusza Haska.
Ideą jest to, że to są już bardzo osobiste wypowiedzi i nie tyle chodzi o warsztat, co o sam komentarz, o sam temat, który podejmują, komentarz otaczającego ich świata. Także tutaj już nie tyle mowa, no zawsze warsztat jest ważny, zawsze była jak gdyby dylemat forma czy treść, ale tu w tym właśnie eksponujemy tą treść, przekaz, nie tylko jak, ale i co. Także to jest to, co wyróżnia tą.
Na ekspozycję składa się 30 prac wykonanych w kilku technikach, będących historiami widzianych oczami młodych zdolnych.
Tych obrazów mogłoby tu być dużo więcej. No zawsze jest jakiś kompromis, zawsze są bóle, zawsze staramy się jakoś demokratycznie wśród malarzy zdecydować. Ale to zawsze, wie pani, demokracji w sztuce nie było, nie ma i nie będzie, tak jak jest z konkursami. Ale wydaje mi się, że staramy się zawsze robić tak, że te zestawy zmieniać. Jeśli ten zestaw jest tutaj, to już kolejną wystawę staramy się jak gdyby pogodzić uczniów, żeby nie, no, ci zdolni rzeczywiście nie byli pomijani.
Na dziś to już wszystko w magazynie miejskim. Dziękuję za spotkanie. Do zobaczenia.
Jacek Kawalec, znakomity aktor teatralny, znany milionom Polaków, m.in. dzięki serialowi Rancho i popularnym programom telewizyjnym, 30 maja o godzinie 18 w Saloniku Literacko-Artystycznym wystąpi w recitalu Be My Love. 1 czerwca w plenerowej kuchni Master Team usytuowanej w Parku Solankowym rządy przejmą najbardziej nieprzewidywalni adepci sztuki kulinarnej, dzieci w wieku 8-16 lat. Impreza pod nazwą Kulinarny Master Team, dedykowana uczniom szkół podstawowych i gimnazjalnych, odbędzie się w muszli koncertowej. Początek kulinarnych zmagań o godzinie 16.
Marcin Glapiak, witam i zapraszam na kolejną rozmowę dnia. Dzisiaj naszym gościem jest pani Aleksandra Dolińska-Chopcia, naczelnik Wydziału Inwestycji Urzędu Miasta. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A będziemy mówić właśnie o inwestycjach, bo sporo się dzieje i sporo dziać się będzie w przyszłości. Najpierw o tym, co widać gołym okiem. Duża inwestycja na ulicy Kasztanowej, tam praca wre.
Tak. Przebudowa ulicy Kasztanowej była bardzo długo oczekiwaną inwestycją. Doczekała się swojego finału. Można powiedzieć, że pierwszy fragment ulicy, czy przebudowa tego pierwszego fragmentu ulicy dobiega końca, bo już trwają takie ostatnie prace porządkowe i wykończeniowe. Firma się przeniosła na pierwszy odcinek, zaczynając od ulicy Marulewskiej, już tam przy kanalizacji deszczowej trwają intensywnie prace. Teoretycznie pod koniec lipca powinna ta inwestycja zakończyć się. No, miejmy nadzieję, że żadne niespodzianki nas tutaj nie zaskoczą i nie spowodują przedłużenia czasu realizacji inwestycji.
Wyjątkowa inwestycja ze względu na zabytkowe drzewa. Tam też musieli drogowcy bardzo uważać, prawda?
Tak, oczywiście tutaj drogowcy mieli przykazane, żeby zadbać o te drzewa. Drzewostan jest stary, tak. No i widać na ulicy, że faktycznie spisali się tutaj. Wszystkie kasztany są zabezpieczone, chronione przed tym, ażeby nie były uszkodzone przez maszyny budowlane.
Nawet kwitły na maturę, to chyba wszystko w porządku.
<laughs> No miejmy nadzieję, że to pomogło maturzystom.
No właśnie, ten remont ulicy Kasztanowej to jest właściwie pierwszy etap inwestycji, jakie będą prowadzone w tym rejonie, prawda?
Tak, tak, to jest prawda. To jest pierwszy etap, który jakby można było realizować nie Nie patrząc na rok szkolny, tak, i na organizację roku szkolnego. W tej chwili trwają procedury wydawania pozwolenia na budowę, na przebudowę ulicy Sobieskiego Batorego. Chcielibyśmy, ażeby w okresie, kiedy dzieci do szkoły nie uczęszczają, rozpocząć przebudowę ulicy Sobieskiego. Także tu będzie dalej się działo i mieszkańcy tego rejonu niestety jeszcze długo nie pośpią spokojnie.
Chociaż powinni być wyrozumiali, bo wcześniej odbyły się konsultacje z mieszkańcami.
Tak, oczywiście tutaj rozmawialiśmy nad projektem z mieszkańcami, konsultowaliśmy ten projekt i mieszkańcy, no można powiedzieć, że w pełni go zaakceptowali.
Mhm. Trzeba jeszcze dodać, że w pobliżu ulicy, właściwie szkoły podstawowej 11 powstanie też taka zatoczka na kilkadziesiąt miejsc parkingowych.
No kilkadziesiąt to przesadzone, ale <laughs> tak, tam się po prostu nie da.
Tym przesadziłem, jestem optymistą. <laughs>
Wygenerowaliśmy maksymalną liczbę miejsc parkingowych, jaką się dało wygenerować na tej ulicy. Umówiliśmy się z mieszkańcami, że będziemy obserwować, jak ten ruch będzie się dalej zachowywał po zakończeniu prac remontowych i po prostu potem podejmiemy decyzję, czy pozostawić organizację ruchu taką, jaka obowiązywała do tej pory, czy ewentualnie jeszcze pomyśleć nad zmianą organizacji ruchu.
Mhm. To oczywiście te ulice, o których przed chwilą mówiliśmy, to nie jedyne ulice, na których pojawią się drogowcy, bo szykują się kolejne inwestycje przy Stawku i przy szkole podstawowej 16. Najpierw w Solankach, co się będzie działo?
Tak. No, przy Stawku już w ubiegłym roku zaczęliśmy przygotowywać się do realizacji tej inwestycji. Tu mieliśmy bardzo wiele odgłosów petycji, szczególnie kuracjuszy, którzy po pierwsze mieli problem z miejscami parkingowymi, a po drugie no, ulica Przystawków była taką pieszojezdnią, tak? I piesi kuracjusze manewrowali między pojazdami parkującymi, jeżdżącymi. Nie było to zbyt bezpieczne. Zaprojektowaliśmy rozwiązanie takie, które pogodzi interesy i spacerowiczów, i tych, którzy korzystają z samochodów. I przygotowujemy procedury przetargowe, ażeby zrealizować tą inwestycję.
Kiedy pojawią się pierwsi drogowcy?
No w tej chwili przystępujemy do procedur przetargowych, do przygotowania tych procedur, także to jeszcze chwilę potrwa.
Mhm. I w teren przy szkole podstawowej numer 16.
Tak, tutaj również społeczność Rodziców dzieci uczęszczających do szkoły podstawowej numer 16 zwracała się do nas z prośbą, ażeby ułatwić dojazd, wyznaczyć miejsca parkingowe dla rodziców, którzy dowożą dzieciaczki. No powiem, że dojazd do szkoły podstawowej numer 16 jest możliwy z dwóch stron, tak? Jedna to jest od strony ulicy Kurowej, a drugi to jest od strony ulicy Okrężek. I tutaj my przygotowujemy właśnie miejsca parkingowe na placu, który jest własnością miasta Inowrocławia, od strony ulicy Okrężek. Będzie kilkanaście miejsc parkingowych, także myślę, że sytuacja rodziców dowożących dzieci do szkoły radykalnie się poprawi.
Oczywiście inwestycje prowadzone przez miasto to nie tylko drogi, bo ciągle trwa i właściwie niebawem się skończy budowa kolejnego bloku socjalnego na Rąbinie, prawda?
Tak, budujemy czwarty w tym kompleksie, mini kompleksie budynków socjalnych. Rozpoczęliśmy budowę czwartego bloku, ona potrwa do połowy przyszłego roku. Przypomnę, że wszystkie budynki socjalne, komunalne, jakie budowaliśmy, budowaliśmy z wykorzystaniem dotacji z Banku Gospodarstwa Krajowego na tworzenie takiej substancji mieszkaniowej. To jest 30% dotacji, także kwota niebagatelna. Przy wartości inwestycji ponad 1 200 000 złotych. Także tutaj każdorazowo próbujemy zdobyć tą dotację, jak do tej pory każdorazowo nam się udawało.
Mhm. Skoro mówimy o inwestycjach, to nie sposób nie wspomnieć o lokalnej grupie działania, bo tutaj rzeczywiście działacie i będzie się działo niebawem.
No będzie się działo, dlatego że do tej pory jakby prace lokalnej grupy działania skupione były na tym, ażeby opracować lokalną strategię rozwoju, co oczywiście zgodnie z planami w terminie nastąpiło. Złożyliśmy tą lokalną strategię do rozwoju do Urzędu Marszałkowskiego z prośbą o przyznanie środków na jej realizację. No i tak się złożyło, że nasza lokalna strategia została dobrze oceniona. Także dostaniemy środki w wartości niepomniejszonej. Powiem, że te strategie rozwoju, które były ocenione troszkę gorzej, mają obniżony poziom dofinansowania. Natomiast my dostajemy to dofinansowanie w pełnej wysokości.
To w takim razie nie pozostaje nic innego, jak życzyć udanych inwestycji i spełnienia marzeń, zarówno jeśli chodzi o miejskie inwestycje i lokalną grupę działań.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. A przypomnę, moim Państwa gościem była pani Aleksandra Dolińska-Chopcia, naczelnik Wydziału Inwestycji Urzędu Miasta Inowrocławia.